Jak te strączki można wykorzystać, żeby w kuchni było ciekawie?
Dla mnie strączki to jest takie Lego kuchni roślinnej. Można z tego zrobić absolutnie wszystko. Absolutnie. Po deseru, przez deser, przez pastę do kanapek, przez sos, przez zupę. Możemy dodać tak naprawdę czy fasolkę, czy cieciorkę do każdego dania. To jest naprawdę niesamowite źródło i niesamowity nośnik smaku, więc czym to doprawimy, tak to będzie smakować. Z obecnej nowej serii moim ulubionym jest akurat z białej fasoli karmelowiec, który jest pokryty jeszcze karmelem. Świetne ciasto naprawdę.
Na słono, tak?
Na słodko i z grubą słolą.
I na słono. Aha, okej.
A więc tak, to jest taka mieszanka słone, słodkie.
Mhm.
Desery oczywiście są na słodko, ale generalnie strączki same w sobie, czy dana fasolka biała, czy cieciorka, mają lekki tylko posmak. Więc w momencie, w którym i tak lubimy doprawiać, i tak używamy ziół, i tak używamy owoców, jak tutaj na przykład najczęściej w moich deserach, czy to żurawiny, czy to truskawek, zaczynają się nasze już polskie owoce.
Mhm. A to zaraz strączki na słodko?
Oczywiście. Najlepszy sernik z cieciorki. Mój ukochany, czy właśnie deser z białej fasoli z karmelem. Cudowny nośnik słodkiego, naprawdę.